Oto zasady, dzięki którym, koleżanko i kolego, zapamiętasz pisownię U zamkniętego. Zasady są cztery, jak cztery pory roku. Nauczymy się ich teraz krok po kroku. Zasada pierwsza, U zamknięte piszemy, kiedy w wyrazach wymieniamy. U na O, U na A, U na E. Bardzo proste. U na O, U na A, U na E. Bardzo proste. U na O, U na A, U na E. Bardzo proste. U na O, U na A, U na E. Bardzo proste. Zasada druga, U zamknięte piszemy, kiedy pewne zakończenia widzimy. Ów jak Kraków, miasto wspaniałe. Ówne jak Nowakówna, dziewczyna poznana. Ówka jak kartkówka, przez dzieci pisana. Ówek jak ołówek, do rysunków potrzebny. Ów, ówna, ówka, ówek, ów, ówna, ówka, ówek,
ów, ówna, ówka, ówek,
ów, ówna, ówka, ówek,
ów, ówna, ówka,
ówek. Ukreskowane pasuje do tych słówek.
Ów, ówna, ówka, ówek,
ów, ówna, ówka, ówek,
ów, ówna, ówka, ówek.
Ukreskowane pasuje do tych słówek. Ale uważaj na wsówkę,
wsówkę i zasówkę,
skówkę, wsówkę i zasówkę, róż przy nich główkę. I przez U otwarte zapisuję, gdyż wyjątkami są nazywane, gdyż wyjątkami są nazywane. Zasada trzecia mówi o początkach. Rzadko tam U zamknięte możemy spotkać, jedynie w wyrazach ów,
ówdzie, ówczesny i ósmy.
Owa zasada tu i ówdzie ówcześnie jest spotykana, ósmoklasistom też jest znana.
Ów, ówdzie, ówczesny i ósmy, ów, ówdzie, ówczesny i ósmy, ów, ówdzie, ówczesny i ósmy,
ów, ówdzie, ówczesny i ósmy. Czwarta zasada jest najmniej przemienna, bo mówi, że pewne wyrazy trzeba po prostu zapamiętać. Trudno wytłumaczyć innymi zasadami, więc na pamięć je po prostu wkuwamy. Więc na pamięć je po prostu wkuwamy. Żółty żółw kłóci się z córką i z jaskółką i z wiewiórką. Różnych kłótni jest on królem, wróbel trąca go swym piórem. Jest też próżniak, kłótnie różne, kur przepiórek wróży mu źle. Nie kłóć się, tchórzliwy żółwiu.
Żółty żółw kłóci się z córką i z jaskółką, i z wiewiórką. Różnych kłótni jest on królem, wróbel trąca go swym piórem. Jesteś próżniak, kłótnie różne, kur przepiórek wróży mu źle. Nie kłóć się, tchórzliwy żółwiu. U na O, U na A, U na E, bardzo proste. U na O, U na A, U na E, bardzo proste. U na O, U na A, U na E, bardzo proste. Uf, ówna, ówka, ówek, uf,
Ówna, ówka, ówek.
Uf, ówna, ówka, ówek, ukreskowane pasuje do tych słówek.
Uf, ówna, ówka, ówek.
Uf, ówna, ówka, ówek.
Uf, ówna, ówka, ówek.
Ukreskowane pasuje do tych słówek. Uf, ówdzie, ówczesny i ósmy.
Uf, ówdzie, ówczesny i ósmy. Uf, ówdzie, ówczesny i ósmy.
Uf, ówdzie, ówczesny i ósmy.
Teraz polub, udostępnij, subskrybuj. Korepetycje język polski. Kreatywne lekcje z pasją. Pani Żaneta.